Monte Carlo Warszawa kolejnym miastem, kierowcy bolid teamu ING Renault i kierowca zespołu Heikki Kovalainena.
Jak dzieci.
Niesamowite przyspieszenie, niesamowite osiągi.
Ty, właśnie ten ma łeb, to film trzeba robić, a nie zdjęcie. Bo to na zdjęcie nie ma szans.
I zdaje się, że będzie jeszcze raz, raz jeszcze brawa dla niego. Dajcie mu znać, że będziecie trzymali kciuki za tydzień podczas Grand Prix Kanady, kiedy będzie walczył o niezwykle potrzebne w tym roku zespołowi Renault punkty w klasyfikacji Mistrzostw Świata. Zespół Renault to mistrz świata konstruktorów sezonu 2005 i 2006.
Pierdolę.
W tych latach mistrza świata kierowców. Wtedy jeszcze członkiem zespołu był Fernando Alonso. W tym sezonie zespół ma dwóch kierowców, Heikki Kovalainena, który gości w Warszawie, i Giancarlo Fisichella.
Ja pierdolę! Ale co, młody prędkość, co?
Oni reprezentują w tym roku zespół Renault i oni będą próbowali po raz trzeci zdobyć tytuł Mistrza Świata
To jest kilka sekund, a tyle radości, co?
Ja pierdolę.
Konstruktorów dla zespołu. Czy im się to uda? Dowiemy się dopiero w październiku, kiedy zakończy się tegoroczny sezon.
Czekaj, jedzie, jedzie. A, dawaj.
A zakończy się w Brazylii. Rozpoczął się, przypomnę, w marcu. I tam debiutował jako kierowca teamu F1 Heikki Kovalainen. Słuchajcie, mam dobrą wiadomość. Jest jeszcze jeden przejazd. I naprawdę olbrzymie brawa. On to będzie słyszał. On to naprawdę słyszy.
Na pewno!
Odbierz, odbierz to kobieto. Madzia, posłuchaj, za chwilę będzie bolid przejeżdżał. Magda, to jest coś nie do opisania. Poczekaj. Poczekaj, zaraz przejedzie. Magda, my go nawet nie widzimy. Kurwa. Poczekaj, poczekaj, zaraz bolid przejedzie, zaraz go usłyszysz.
Tak jest, po drugiej stronie miksu Denisa też mam nadzieję, że
Poczekaj sekundę. Jedzie Magda. Teraz jedzie, słuchaj. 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 Ja pierdolę!
Formuły 1 zespołu ING Renault.
Słyszałaś? Słyszałaś to? Słyszałaś bolid?
Ja pierdolę, Magda, co on... Madzia, cieszyłem się nawet bardziej.
Gorące brawa!
Magda, niesamowite. Boże, wiesz co? Kurwa, niech on jeszcze raz przejedzie. Magda, jest szok dosłownie.
Słuchajcie, on to robi specjalnie dla was!
Madzia, Magda, on kurwa przejeżdża mi sekundę go widać. Jak Boga kocham. Jedzie. Słyszysz? Poczekaj, zaraz będzie koło nas chyba jeszcze. Może jeszcze raz przejedzie.
Już chyba nie.
Ja pierdolę.
Paliwa mu zbrakło.
Madzia, no oglądamy bolid. Madzia, szok, dosłownie szok.
I tam także te bączki specjalnie dla was.
Szok, naprawdę szok.
Gorące brawa dla Heikki Kovalainena.
Magda, znaczy to japę tak otworzył, że nawet nie znam. Ja pierdolę. O ja pierdolę. <laughs> Dlaczego?
Słuchajcie, wszędzie tam, gdzie Heikki na chwilę zwalnia, gdzie się zatrzymuje, chcę wam podziękować za tak liczne przybycie i za tak wspaniały doping, za tak gorące brawa.
Jedzie?
A więc odwdzięczmy mu się owacją raz jeszcze.
Ja pierdolę. Teraz to wolno przejechał, no nie? Ty.
Dobre, dobre.
Jeszcze raz będzie jechał? Już chyba nie. Mam.
Wyraźnie spodobało mu się w Polsce. Spodobała mu się gorąca polska publiczność. I raz jeszcze specjalnie dla was, Heikki Kovalainen. I teraz próbka niezwykłego przyspieszenia tego bolidu. Przypomnę, 3 sekundy i mamy 160 km na godzinę na liczniku. Heikki Kovalainen słynie z niezwykłej otwartości, z niezwykłej sympatii. To, co robi, kocha robić, a jednocześnie uwielbia gorącą, żywiołowo reagującą publiczność.
To tam stanął.
Technologiczne. Wciąż raczy wam próbką swoich umiejętności i możliwości bolidu Renault, bolidu Formuły 1.
Pierdolę. No trzeba było nagrać, bo bolid właśnie kurwa przejeżdżał, a nie kurwa odbijać.
Niezwykłe emocje, niezwykłe przeżycia. Wyobraźcie sobie, że podczas wyścigu Grand Prix na każdym z takich zakrętów, przy których dzisiaj stoicie, przejeżdżają 22 takie bolidy.
Gdzie? Tam gdzie stoję. Czekaj, może jeszcze raz przejedzie, ale kurwa Darek, ja pierdolę. Kosmos. W Warszawie.
Przynajmniej na początku wyścigów. Później bywa to różnie.
No słuchaj, odgłos ci pokażę, kurwa. Właśnie posłał kurwa, że Boga kocham.
A dziś specjalnie dla Was w Warszawie jeden jakże wspaniały bolid Renault i Heikki Kovalainen, kierowca
Jedzie kurwa, jedzie. Posłuchaj go, kurwa, 3 sekundy. Słyszysz?
Widziałeś? Borys przebiegł.
zespołu ING Renault.
Bączki teraz wali. Kawałek od nas. Kurwa. Teraz jedzie, jedzie koło nas.
Ogień!
Fotografia.
Słyszałeś? Kurwa, na moście tym nowym. Kurwa, ja pierdolę, ty 2 sekundy, kurwa, jego nie ma. Tak. Zajebiście, kurwa. No w chuj. No kręcę teraz właśnie aparatem, no nie? No cyfrowym aparatem. Ja mam z jakością DVD kręcę w swoim aparacie. Tak. Kurwa, jedzie z powrotem. Posłuchaj jeszcze raz. Ja pierdolę.
Raz jeszcze Heikki Kovalainen.
Kurwa, przejechał. Dobra. Kovalainen. Kovalainen. Ten kierowca Formuły 1, co w Renault jeździ. No. Ja pierdolę. Jeden, jeden, jeźdi w kółko, to jest piąte kółko. No kosmos dosłownie. No już się chyba kończy. <laughs> Przejechał 5 razy i starczy. No chyba tak. Dokładnie. Dobra, na razie. Jutro 10, no. No czołem, cześć.
Niezwykle zdolny kierowca teamu ING Renault. Tak jak już dzisiaj wspominałem, swoją karierę zaczynał od kartingu.